Jak mogą potoczyć się stosunki polsko-ukraińskie w świetle embarga na zboże? Czy Ukraina nie zareagowała zbyt mocno? I czy Pana zdaniem istnieje jakakolwiek możliwość powrotu do poprzednich relacji naszych? A jeżeli nie, to w jaki sposób powinniśmy postępować w tej sprawie jako państwo?
Dziękuję panu za to pytanie, które składało się z czterech chyba, jak policzyłem pytań. <laughs> Czyli już pan wyczerpał limit pytań. Postaram się krótko powiedzieć. Po pierwsze, strona ukraińska za-, zareagowała zbyt emocjonalnie i przewymiarowała swoją, swoją reakcję. Co do tego nie ma, nie ma wątpliwości. Być może dlatego, jak mówił prezydent Duda, że się w gruncie rzeczy znajduje w rozpaczliwym położeniu, bo ta też nie najszczęśliwsza metafora to tonącego wskazywałaby na to właśnie, że, że ukraińskie elity mają świadomość, iż znajdują się w, w trudnym, delikatnie mówiąc, położeniu. Ale tu jest cały szereg innych elementów. Znaczy, po pierwsze, musimy zwrócić uwagę też na pewne celowe działania na Unii Europejskiej i, i Brukseli, bo ten kryzys w pewnym sensie został zaplanowany. Ustalenie piętnastego września jako daty, kiedy podjęta miała być decyzja o ewentualnym zniesieniu unijnych regulacji w kwestii importu zboża, jest tutaj istotne. No, z, choćby z tego względu, że jestem się gotów założyć, iż państwo polskie jeszcze nie wie, jakie są wyniki tegorocznych żniw. Dlatego, że zbiór pszenicy przecież w Polsce w gruncie rzeczy kończy się w ostatniej dekadzie sierpnia, a w związku z tym do piętnastego września trudno oszacować zapełnienie magazynów i trudno powiedzieć, czy z punktu widzenia pewnego bilansu zbożowego e, ewentualny import produkcji ukraińskiej byłby potrzebny czy niepotrzebny. A w związku z tym to zostało zignorowane. Ja śmiem twierdzić, że w związku z kalendarzem, z kalendarzem wyborczym. Władze Bruksela, ale też i Berlin formułują dość wyraźny sygnał pod adresem Kijowa, że no, że po prostu członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej może się oddalać właśnie ze względu na kontrowersje, jeśli chodzi o politykę rolną wspólnoty. Co jest oczywiście istotnym problemem, dlatego że żeby Unia Europejska była w stanie przyjąć Ukrainę, musi przejść bardzo poważne wewnętrzne przemiany w zakresie polityki rolnej, w zakresie polityki strukturalnej, w zakresie polityki finansowej również. To, to, to nie będą proste, proste dyskusje. Moim zdaniem dzisiaj ta, ta perspektywa roku dwa tysiące trzydziestego, o którym się mówi, jako o dacie ewentualnego członkostwa Ukrainy w Unii, jest kompletnie nierealna. A to oznacza, że ten okres przejściowy no, może potrwać najbliższe dziesięć lat, a być może nawet piętnaście. To też musimy być na to, na to przygotowani. Na Ukrainie Ukraińcy uważają, że polskie decyzje są zdominowane przez kalendarz wyborczy, ale te motywacje wewnątrzpolityczne na Ukrainie też są bardzo silne, dlatego że musimy pamiętać, iż w przyszłym roku na Ukrainie powinny odbyć się wybory prezydenckie. I z tego, co piszą ukraińskie media, staram się to śledzić, ekipa Zełenskiego miała pewien plan polityczny, który właśnie się wali. Ten plan polityczny miał się opierać na trzech sukcesach. Po pierwsze, w Wilnie Ukraina miała być zaproszona do NATO. Po drugie, ofensywa miała się okazać skuteczna. I po trzecie, jesienią tego roku miano rozpocząć negocjacje akcesyjne z Unią Europejską. Gdyby tym się zakończył rok, to w pierwszych miesiącach roku przyszłego Ukraina weszłaby w wybory prezydenckie, które najprawdopodobniej wygrałby by Zełenski. Dzisiaj ani nie można mówić o sukcesie ofensywy, z pewnością też o sukcesie polityki w związku z perspektywą wejścia do NATO i pod znakiem zapytania stoi otworzenie negocjacji akcesyjnych Ukrainy do Unii Europejskiej. To powoduje, że ja przynajmniej skłaniam się do takiej tezy, że w gruncie rzeczy ukraińskie elity podobnie trochę jak w Polsce, bo my jesteśmy dość podobni, kierują się pewnym doraźnym kalendarzem politycznym, nawet kosztem interesów strategicznych. Bo ten kryzys, który teraz zaistniał, oczywiście on się odbije negatywnie na możliwości wspólnej polityki rolnej, znaczy zreformowania wspólnej polityki rolnej, a to jest jeden z warunków wejścia Ukrainy do, do Unii Europejskiej.
Odbije się negatywnie dlatego, że część państw członkowskich z Europy Środkowej dzisiaj uważa, że Komisja Europejska odpowiadająca za politykę rolną jest stronniczym ciałem, takim, który, które nie uwzględnia interesów państw członkowskich. A w związku z tym nie można powierzyć dzieła reformy wspólnej polityki rolnej Komisji Europejskiej, tylko trzeba to robić w trybie trudnych negocjacji, w które zaangażowane będą wszystkie państwa twardo broniące swoich interesów. To obiektywnie rzecz biorąc opóźnia perspektywę wejścia Ukrainy do, do Unii Europejskiej, bo gdyby dzisiaj Ukraina weszła do Unii, to byłaby największym biorcą dopłat unijnych przy obecnym kształcie polityki rolnej. Co by oznaczało, że na przykład dopłaty do Pols- dla polskich rolników musiały być zmniejszone co najmniej o połowę, jeśli nie, jeśli nie bardziej, a przecież i tak byliśmy upośledzeni w porównaniu do, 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 do rolników na Zachodzie i tak dalej, i tak dalej. Ale to pokazuje, że też elity ukraińskie kierują się pewnym doraźnym interesem politycznym kosztem strategicznego. My też mamy z tym pewien problem, chociaż moim zdaniem w mniejszej skali. I kończę już tę kwestię. Otóż tak długo, jak długo nie będziemy myśleć o strategicznej współpracy, no to będziemy skazani na seryjne konflikty. Dlatego, że nasza polityka po obu stronach będzie zdominowana pewną perspektywą krótkoterminową i siłą rzeczy będzie się koncentrowała na trudnościach. Te trudności zawsze się pojawią, bo są różne, różne interesy, ale jak nie ma podejścia strategicznego, zarówno w myśleniu społeczeństwa, jak i w myśleniu elit politycznych, to trudno porządkować całą politykę państwową. Przede wszystkim z tego powodu, że to administracja publiczna po obu stronach musi doskonale wiedzieć, jaki jest interes strategiczny obydwu państw i tak programować i porządkować swoją działalność, aby zmniejszać napięcia, a nie zwiększać. Wtedy, kiedy nie ma tego podejścia strategicznego, to normalną, normalnym mechanizmem działania każdej administracji publicznej jest próba pokazania swojej sprawności i siły w relacjach z partnerem zagranicznym. To obiektywnie sprzyja narastaniu konfliktów, a nie ich rozwiązywaniu. No, więc w tym sensie to zależy od dwóch stron, czyli zarówno od polskiej elity władzy, jak i ukraińskiej elity władzy. Tu ja nie mam recepty magicznej na, na to. Ja uważam, że dzisiaj ukraińska elita władzy nie dokonała jeszcze wyboru strategicznego.
Ona może dokonać złego wyboru strategicznego. To z tym musimy się liczyć. Ale to się moim zdaniem jeszcze nie stało. Są w Polsce tacy, którzy uważają, że Ukraińcy postawili już na Berlin, w związku z tym koniec, nie ma więcej się co wysilać, yy, przegraliśmy. No ja, ja bym tak daleko nie szedł, natomiast...
Ale Scholz powiedział, że już stawia
Ale Scholz nie jest królem Polski.
na Niemcy.
I to nie znaczy, że musimy się zgadzać z jego, z jego opinią.
A Zełenski przyklepał.
Nie, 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 to tu akurat no, prawie czyni dużą różnicę jednak, wie pan.
Prawie, prawie.
Ja bym się opowiadał jednak za, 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 za inną polityką w tym zakresie.
I to w Kanadzie, w Kanadzie. W Kanadzie.